Ważne, Limewash wnika w ścianę, a nie tworzy powłokę jak lateks. Zawsze zaczynamy od Prep Coat, to mineralny grunt stworzony specjalnie pod Limewash. Sprawia, że farba wchłania się równo i nie robi zacieków. Prep Coat możesz nakładać praktycznie na wszystko. Gładzie, płyty G K, cegłę, stare farby. Ale jeśli ściana się sypie, pyli albo jest bardzo chłonna, najpierw grunt głęboko penetrujący. Nie kombinuj z przypadkowymi gruntami z marketu. Limewash to wapno. Jeśli ściana nie chłonie wody, farba po prostu spłynie. A przecież nie chcesz mieć zacieków zaraz po malowaniu, prawda? Limewash nie siedzi na ścianie, ona się w nią wchłania. I właśnie dzięki temu może oddychać i wyglądać tak naturalnie. Wapno ma coś wyjątkowego. Z czasem kolor się pogłębia, nabiera życia. Ta farba naprawdę dojrzewa razem z wnętrzem. Wydajność? Mega. Jeden litr farby Limewash wystarczy na około piętnaście metrów kwadratowych w jednej warstwie. To samo dotyczy Prep Coat. Zazwyczaj malujemy w dwóch warstwach i to wystarcza. Przy bardzo jasnych kolorach może być potrzebna trzecia, ale tylko jeśli chcesz jeszcze bardziej delikatniejszy efekt. Farbę robimy na świeżo, dlatego każda partia może się trochę różnić. Jeśli zamówisz farbę na dwa razy, kolor może nie być identyczny. Dlatego zawsze polecam, zamów farbę od razu na cały projekt. Będzie spójnie i bez niespodzianek na ścianie. Wapno ma naturalnie wysokie P H, dzięki czemu zapobiega rozwoju pleśni i grzybów bez chemii, bez kombinacji. Jeśli masz dzieci, zwierzaki albo alergię, to farba właśnie dla Ciebie. Hipoalergiczna i w pełni bezpieczna. Ta farba potrafi wchłaniać zapachy i oczyszczać powietrze z toksyn. Serio, działa nie tylko wizualnie, ale też zdrowotnie. Limewash z czasem wygląda coraz lepiej. Tworzy naturalną patynę, jak dobre wino, dojrzewa z wiekiem. A jeśli nie wiesz, od czego zacząć, napisz do mnie na WhatsAppie. Doradzę, podeślę film, wszystko wytłumaczę krok po kroku, bez spiny. Mamy też fajne poradniki na YouTube, pokazujemy cały proces od A do Z, a w zakładce Inspiracje zobaczysz realizacje, które byli robione przez klientów, nie wykonawców.